Testuję nowy uchwyt na telefon. Trochę mam wrażenie, że mam za ciężki telefon na ten uchwyt, ale zobaczymy. Będziemy testować. Trochę inna perspektywa, może bardziej stabilny będzie ten uchwyt i nie będzie żadnych stuknięć, puknięć i tak dalej. Zobaczymy, bo w poprzednim filmie... A co tu się wydarzyło? Chyba mieliśmy stłuczkę i dlatego tu się tak korkuje. A nie, holują się Państwo. O czym mówiłam? Zgubiłam myśl. Nieistotne, ale zaczynam kolejnego vloga. Mamy dzisiaj wtorek, nie wiem, czy to już mówiłam, czy nie, bo nagrywam to drugi raz, bo zorientowałam się, że miałam muzykę w tle puszczoną, więc nagrywam drugi raz. Jedziemy z Czarkiem na zakupy, chcę zobaczyć sobie na jakieś ciuchy na jego chrzciny. Muszę kupić sobie też skarpetki, bo bida w kraju, wszystkie mi się dziurawią ostatnio. Muszę popatrzeć z jakimiś skarpetkami. I coś jeszcze miałam zobaczyć. Mam listę rzeczy, które chciałam kupić, więc zobaczymy, co tu się wydarzyło. Czemu ci ludzie wszyscy stoją jakoś tak dziwnie porozstawiani po tych pasach. No ale nic, czekamy i jedziemy na zakupy. Jesteśmy po pierwszej drzemce, która trwała, drumrolls, proszę Państwa, ponad 2 godziny. 2 godziny 10 minut. Mój syn sam spał w łóżeczku. To jest nasza najdłuższa drzemka, jestem w szoku. Oczywiście jestem bardzo szczęśliwa z tego względu. Ale mieliśmy też bardzo dobrą noc. Przesypiał ciągiem odcinki po 4,5-4 godziny. Bez karmienia, bez wybudzania się, także naprawdę super. Jestem wypoczęta. Nie chciało mi się dzisiaj ogarniać moich włosów, więc są związane w górę, ale jestem wypoczęta, jest piękna pogoda, jedziemy sobie na zakupy, bo Krzysiek jest dzisiaj w biurze, więc żebym nie siedziała sama w domu z Czarkiem, to lecimy właśnie ogarnąć parę rzeczy. Co tu się dzieje? Na poboczach stoją, samochody się psują i nie ma jak przejechać. Ale jedziemy, jedziemy. I zabieram Was ze sobą. Nie wiem, czy to będzie daily vlog, nie wiem, czy to będzie weekly vlog, ale zaczynam vloga i zabieram Was ze sobą na zakupy z nami.
Pierwszy przystanek to będzie łazienka, co? Standard. Wpadły mi w oko takie sukieneczki, ale niestety żadna nie pasuje, więc idziemy dalej. Szukamy ubioru na chrzciny. Trafiłam na taki fajny garnitur z kamizelką, ale tutaj to mi się źle coś układa. No i nie wiem. Zobaczymy. Jeszcze takie spodnie. Sama nie wiem. Właśnie się obudziłam z drzemki z Czarkiem i lecę odebrać dwie paczki, które mam do odbioru, na które czekałam dosyć długo. Jedna paczka odebrana. Teraz jeszcze do drugiego paczkomatu po kolejną. Uda. Ubrałam się w piżamce. Ale co tam, kto by wiedział. Nie nagrałam nic więcej z galerii, bo ten pan, który tu ze mną teraz leży, nie chciał mi spać. Usnął mi na 10 minut w wózku, a liczyłam na to, że uśnie mi chociaż na pół godziny i oblecę jeszcze parę sklepów i coś ogarnę. Ale usnął mi na 10 minut i był później bardzo niezadowolony, więc wracaliśmy do domu i położyliśmy się na drzemkę. Na drzemkę kontaktową, bo nie chciał usnąć sam w łóżeczku tym razem, więc mieliśmy drzemkę kontaktową, pospaliśmy godzinkę i teraz będziemy spędzać resztę wieczoru <laughs> razem. Co ty robisz? No, ale koniec końców tego garnituru nie wzięłam, chociaż bardzo mi się podoba i pięknie wygląda i naprawdę byłby super elegancki. Podejrzewam, że nosiłabym go też na inne okazje, ale ta kamizelka, no coś mi tutaj w tym dekolcie nie pasowało i za cenę 300 zł, jak mam jeszcze przerabiać ją i ona jest cała z poliestru, to uznałam, że nie do końca jest warte swojej ceny, więc na razie odpuściłam. Zobaczę, jeżeli będzie cały czas za mną chodziło, to kupię, a jeżeli nie, no to mam jeszcze trochę czasu do chrzcin i po prostu poszukam czegoś innego. Może znajdzie się równie coś fajnego.
Ale bardzo mi się podobało. I kolorek śliczny, i ogólnie spodnie leżały super. Ze spodni byłam bardzo zadowolona. Ale ta kamizelka, no coś mi w niej nie do końca pasowało, a przymierzałam i dwa rozmiary, i XS, i S, i obydwie były takie, no coś tam nie grało, a nie chciałam jej oddawać do krawcowej specjalnie, bo jeszcze jakby to było materiałowo jakościowy produkt, to bym pewnie wzięła i oddała do krawcowej, <laughs> żeby mi to trochę przerobiła, ale jak mam płacić za poliester 300 zł jeszcze przerabiać, to trochę mi było szkoda kasy, więc będziemy szukać czegoś innego. Ojejku. No, a ja się zastanawiam, czy iść z tym panem na spacer, <laughs> bo jest dosyć ciepło na dworze, może chwilę jeszcze odczekamy. I przed snem nocnym pójdziemy jeszcze na krótki spacer, bo chodzi za mną coś słodkiego, więc pewnie zajdę gdzieś do sklepu po jakąś słodycz. Nie patrzmy na to wszystko, co się dzieje tu dookoła, ale w jednej paczce przyszły do mnie Birkenstocki, na które polowałam dosyć długo. Bo w sklepach ich nigdzie nie ma, ale udało mi się znaleźć je na Vinted. Nówki sztuki, ale trochę taniej niż w sklepie, mój rozmiar. I dopiero doszły do mnie, zamawiałam je z tydzień temu. I tak się zastanawiam, czy są ok, czy nie są ok. Zawsze chciałam Birkenstocki do takich bardziej casualowych stylizacji, jak trzeba klapki założyć, bo ja mam klapki, w których lubię chodzić i chodzę od 2-3 lat, ale one są takie bardziej do sukienek czy jakichś takich eleganckich rzeczy, a tutaj tak bardziej casualowo na co dzień mi się wydaje. Sprawdzam, bo Czarek został w pokoju i patrzę, czy wszystko jest ok. Nie patrzmy na to, co się dzieje. Także w jednej paczce były moje Birkenstocki zamówione z Vinted, a w drugiej koszule białe lniane dla Krzyśka. Ale się pogięłam. Więc będę się jeszcze zastanawiać, ale myślę, że pewnie zostaną, bo zawsze chciałam i podejrzewam, że będę chodzić. Ta zmiana outfitu dzisiaj. Idziemy na ostatni spacer i po zachciankę słodką dla mamy. Robimy sobie dzisiaj z moją mamą i siostrą Dzień Mamy, więc przyjechałyśmy do knajpki, ale ja przyjechałam trochę wcześniej, w ogóle nie wiem, czy mnie będzie słychać, przyjechałam trochę wcześniej, żeby Czarek zaliczył swoją drzemkę.
Na razie jest sukces. Zobaczymy, ile pośpi. Wczoraj mi pospał w wózku całe 10 minut, więc nie liczę jakieś spektakularne efekty teraz. No ale chociaż trochę, żeby się zdrzemnął. Dzisiaj jest ten dzień, kiedy planuję go spędzić praktycznie całkowicie w domu z Czarkiem, bo mieliśmy dosyć słabą noc. Więc wjeżdża druga kawa od 1,5 roku i na osłodę rogalik. Na jeszcze większą osłodę ten pan. Tak, misiu? Dzisiaj siedzimy w domu? Patrz, się uczy gotować. Kurde, wiecie co? Zrobiłam sobie tą kawę, ale tak się odzwyczaiłam od kawy, że mi zwyczajnie w świecie nie smakuje. Ale dopiję. Ale chyba nie będę piła więcej. Jakoś tak się przyzwyczaiłam do kawy zbożowej, herbaty, wody. A ta kawa z kofeiną już nie do końca moje smaki. Jednak chodzi, jestem ciszej, bo Czarek ma drzemkę, ale jednak chodzi za mną ten garnitur i <laughs> zamówiłam go do domu, żeby na spokojnie sobie przymierzyć, zobaczyć, może przejść się do krawcowej i zapytać, co bylibyśmy w stanie z tym dekoltem, który trochę mi przeszkadza, zrobić. Ale dostałam tyle komplementów na Instagramie, jak wrzuciłam zdjęcie w tym kombinezonie, że po prostu no, chodzi za mną i się zastanawiam. Bo zamówiłam też białą wersję tego. Trochę się różni kamizelka, bo ma inne kieszenie i trochę inny dekolt, a nawet jest gorszy, myślałam, że będzie lepszy, więc biały odpada i tak białego nie za bardzo chciałam, bo taki pudrowy róż to czasami nawet i na poprawiny można założyć i inne uroczystości, a biel jednak jest specyficzna, choć jest piękna, to po pierwsze przy małym dziecku problematyczna, to też jest niby jasne, ale wiadomo, to nie jest biel, a po drugie biel czasami warto jednak bieli czasami nie zakładać. Stąd też skłaniam się bardziej ku temu kolorowi, ale jeszcze się waham. Zobaczymy. Mamy sobotę, już dochodzi 7, ale jesteśmy od 6 z tym szkrabem na nogach. I mamy dzisiaj bardzo ciekawy i no myślę, że miły poranek, więc zabieram Was ze sobą. Miałam nagrać tego oddzielny film, ale myślę, że nie byłoby wystarczająco materiału, żeby nagrać cały odcinek, więc wrzucam to, co dzisiaj będzie się działo, do weekly vloga. Jestem ledwo przytomna, ale zdecydowałam się wstać godzinę wcześniej niż zazwyczaj wstajemy, żeby Czarek mógł mieć jeszcze w spokoju swoją pierwszą drzemkę w domu i żeby był wyspany na później, bo jakbym go położyła standardowo, to albo musiałabym go obudzić wcześniej, bo nie zdążyłby wstać sam, albo no po prostu ta drzemka byłaby zbyt krótka i byłby zmęczony, a w samochodzie to też jest za krótka trasa, żeby nam przespał, więc uznałam, że no wstaniemy wcześniej, żeby w spokoju mógł sobie z godzinkę 15 przespać w domu, w swoich ulubionych warunkach, a nie w samochodzie, czy próbując później w wózku. Więc ja jestem ledwo przytomna. Czarek się dobrze bawi w łóżeczku, ogarniałam jego ciuszki teraz i idziemy się myć i ogarniać.
To jednak inne. Dobra, mi się wydaje.
Czarek z tyłu, plecami na biało. Jedziemy na sesję.
Wybrałam moment do nagrywania. Nie ma jak przejść tak bardzo. I jesteśmy po sesji. O Jezu, a patyk mi wpadł. Kamień mi wpadł. O nie!
No, ale krokodyle jedzą.
<laughs> Ale krokodyle jedzą, tak. Ale będą piękne zdjęcia.